Dzień dobry, nazywam się Patryk Marcinkowski i znajdujemy się w Jankach, a dokładniej w Centrum Karawaningowym Wadowscy. Dziś chciałbym Państwu zaprezentować nasz pojazd marki Laika, model 3019 ECOVIP. Zapraszam. Prezentowany kamper to czteroosobowa półintegra o długości 7 metrów z silnikiem 2,3 litra o mocy 140 koni mechanicznych. Widzimy bardzo duży garaż z drzwiczkami po przeciwległej stronie oraz łatwym i wygodnym dostępem do spustu wody szarej. Laika ECOVIP to samochód z wariantem zimowym, z podwójną podłogą oraz bardzo dobrą izolacją, co możemy zauważyć w tym miejscu. Na górze mamy schowek, na dole miejsce na narty z możliwością wyjmowania i wkładania nart z obydwu stron. Zapraszam do środka. Witam Państwa ponownie, tym razem z wnętrza pojazdu. Widzimy tutaj automatyczną 9-stopniową skrzynię biegów, bardzo cenioną przez naszych klientów, wielofunkcyjną kierownicę, obracane fotele oraz stolik z funkcją przesuwania w każdą możliwą stronę. Tak jak wspominałem, samochód jest całoroczny. Umożliwia nam to świetna izolacja płytą XPS oraz podwójna podłoga, której zawdzięczamy ilość schowków w podłodze. W tym miejscu widzimy nowoczesny dotykowy panel sterowania kamperem oraz nowoczesny panel sterowania trumą, dającą możliwość sterowania ogrzewaniem oraz klimatyzacją ze smartfona.
Stylowe oświetlenie ambiente tworzące klimat szczególnie wieczorem i nocą. Szafki wykonane na wysoki połysk, skórzane wykończenia oraz bardzo stylowe ściany. Kuchnia wyposażona jest w dużą ilość szuflad, dwa zlewy z deską z funkcją krojenia oraz możliwością postawienia ekspresu do kawy w tym miejscu. Widzimy trzypalnikową kuchnię z iskrownikiem. Przechodząc dalej, widzimy dużą lodówkę z zamrażarką działającą w trzech trybach na akumulatorze elektrycznym oraz gazowym. Przejdźmy do łazienki. W ten sposób tymi drzwiami możemy oddzielić część sypialną od dziennej. Widzimy bardzo stylową, piękną toaletkę z magicznym przyciskiem zamiany toalety w kabinę prysznicową. W tym miejscu widzimy świetne wykorzystanie przestrzeni w kamperze. Mamy tutaj bardzo dużo szuflad, schowków, schowków w schodkach oraz w wysuwanym schodku do przechowywania naszych rzeczy. Łóżko z możliwością łączenia w jedno duże łóżko, na którym komfortowo śpi się nawet w trzy osoby. Proszę również zwrócić uwagę na jakość wykonania poszczególnych elementów. W tym miejscu widzimy łóżko zsuwane z sufitu za pomocą przycisku.
Dwuosobowe wygodne łóżko. Mamy tutaj zasłonkę, lampki do czytania nocą oraz okno. Cena prezentowanego egzemplarza to 499 tysięcy złotych. Serdecznie zapraszam Państwa do odwiedzenia nas w Jankach, koło Warszawy oraz w Gaju koło Krakowa. Do zobaczenia.